Czekam właśnie na kolejną wizytę u fizjo i dalej działamy z moim rozwalonym biodrem. To tamten poślad też boli. <laughs> Kurde, co dotkniesz, to boli.
Staram się.
O ej, mogę wracać do biegania. Czajcie? Dowiedziałam się, że moje ćwiczenia przyniosły efekty, że, że jest dużo lepiej, no i mogę już tam sobie coś potupać. Bardzo się cieszę, zwłaszcza, że to rozciąganie było naprawdę nudne. I hamujemy. Brr. Szalona. Ej, czy wy też tak macie, że wasze psy was po prostu robią centralnie w chuja? Nasze psy się chyba szczaiły, że jak żyjemy w większym domu, to tak trochę nie wiemy czasami, co się dzieje. No i przychodzą na żebry do Micha, że ej, stary, wstawaj, śniadanie daj. A potem jak ja siedzę przy kąpie, to przychodzą do mnie i robią takie oczy, że stary nie dał śniadania, zapomniał o nas, weź daj też. I ja daję śniadanie i Michu daje śniadanie. Albo na przykład dzisiaj siedziałam sobie przy kąpie i psy do mnie przychodzą i robią taką minę, że ej, wiesz co, my nie byłyśmy jeszcze na spacerze, ej, chodź, bo spaceru nie było. <laughs> No to się spakowałam. No i jesteśmy właśnie sobie tutaj na spacerze. I Michu przed chwilą do mnie napisał, ej, czy ty jesteś na spacerze z psami? Bo ja półtorej godziny temu byłem z nimi w lesie na spacerze, więc jakby what the fuck, gdzie jesteście? <laughs> Idziesz, Mandziulu? W tych krzakach wyglądasz jak dzik, wiesz? Jak prawdziwy dzik. No cześć, chodź, chodź. Idziemy. Zbieramy się właśnie na jedzenie z naszymi ziomeczkami i ostatnio mamy mega fazę na wietnamskie, wietnamską kuchnię, ponieważ zaczęliśmy robić badania w Gdyni różnych wietnamskich knajp i znaleźliśmy jedną, która jest dosłownie fantastyczna, nazywa się Good Morning Vietnam. Bardzo Wam polecam, jeśli u nas tutaj będziecie, bo wszystko jest takie pyszne, świeże, chrupiące, pełne warzyw i ja po prostu na samą myśl, że tam idę, to jestem zajarana. I od rana się czuję jak takie dziecko, które czeka na Wigilię. Dzisiejszy outfit to taki łaciaty sweter, mała czerwona torebka i do tego szare spodnie i moje te dziwne buty. Coś takiego. Głodna, głodna. Du, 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 du.
To zaczynajcie.
Strasznie powolny, strasznie zarobiony, nie Płaskim bardziej tak na lekkiej górce jakby, nie? Że coś tam Sawa mnie do... Miejsce te, bo ty, bo ty chyba byłaś, bo ty chyba byłaś...
Pokażę Wam dzisiaj parę pielęgnacyjnych perełek od marki BasicLab, którą uwielbiam, współpracuję z nimi już od lat. Zaczynam od umycia buzi normalizującym żelem oczyszczającym, zaraz kończę opakowanie i jest to produkt bardzo skuteczny, ale też złożony. Poza skutecznym oczyszczaniem ten żel również skupia się na wyciszeniu skóry trądzikowej i znormalizowaniu tej skóry tłustej oraz wspiera oczyszczanie ujść gruczołów łojowych, dzięki czemu skóra tłusta już na etapie oczyszczania jest bardzo fajnie zaopiekowana. Skoro pielęgnacja poranna, to oczywiście wjeżdża witamina C i to piętnastoprocentowe serum od BasicLaba uwielbiam już od lat. Jest wspaniałe, rozświetla, wycisza, koi takie świeże zmiany, ale też przywraca skórze trochę jędrności, takiego zdrowego napięcia. Ogólnie jest to mój ulubiony produkt z całej tej marki i nie wyobrażam sobie życia bez tego serum. Następnie nakładam serum regenerujące z ceramidami. Ceramidy są wspaniałym składnikiem odbudowującym skórę, uszczelniającym jej barierę, dlatego nakładam je, gdy moja skóra wydaje się trochę przesuszona albo osłabiona, albo mam na przykład więcej takich przedokresowych wyprysków, które potrzebują opieki. Dzięki lekkiej formule to serum idealnie sprawdza się jako taki lekki krem pod S P F-a. Kolejny produkt to nowość od BasicLaba, czyli ich najnowszy krem antyoksydacyjny z witaminą C. To jest wersja bogata konsystencja. Ta bogata konsystencja jest wspaniała, ponieważ w końcu BasicLab zrobił taki mocniej nawilżający krem o, o formule, która odczuwalnie zostaje na skórze, tworzy taki zabezpieczający film, który chroni skórę w ciągu snu przed odwodnieniem. I to jest coś wspaniałego. Od pierwszego użycia się zakochałam i nie wiem, dostałam go ponad miesiąc temu, od tego czasu używam cały czas. Poza porządnym nawilżeniem właśnie ma ten dodatek witaminy C, tutaj antyoksydacja skórę rozświetla, ale też chroni nasze włókna kolagenowe, czyli jeżeli zależy nam na napięciu jędrności skóry, to będzie super. Natomiast nie byłabym sobą, gdybym jeszcze nie wspomniała o tej klasycznej wersji kremu bogata konsystencja. To jest ta wersja zupełnie basic. Ten krem używam już chyba od czterech pięciu lat. Zużyłam pewnie z piętnaście dwadzieścia opakowań. Pięknie połączy się Wam z całą Waszą pielęgnacją, cokolwiek używacie i można go stosować na dzień, na noc, do każdego typu skóry. Na mojej tłustej skórze jest bardzo dobrym kremem na noc, a Michał go używa spokojnie na dzień i, i na noc, whatever, ponieważ on się wchłania w skórę i, i daje takie jakby wykończenie aksamitnej, naturalnej, dosyć matowej skóry, więc się też nie klei, dlatego uważam, że jest bardzo wszechstronny. No i jeśli macie ochotę coś z BasicLaba złapać, to oczywiście mój kod na minus dwadzieścia procent jest zawsze ten sam, czyli agasava. No dobra, no dzisiaj skończona Pracka, właśnie wstawiłam film. A czekajcie, tylko muzykę wyłączę. Ach, vlog wstawiony, więc mam już takie mega miłe uczucie, że uff, tydzień zrobiony. Kocham właśnie to w czwartki, że już mam dwa filmy wstawione i w piątek jeszcze tylko dokańczam, kręcę sobie już tak na spokojnie, ale już wiecie, nie mam tej, mm, tego montowania i presji czasu, żeby wszystko tup, tup, tup ogarnąć. Jestem głodna jak wilk, szczerze się wam przyznam. No my zrobimy coś szybkiego i zawsze jak mam ochotę na coś szybkiego, to wjeżdża ten łosoś. Do tego zrobię brokuła na parze i pire ziemniaczane. Na to trochę koperku i dosłownie za dwadzieścia minut obiad będzie gotowy. Minimalnym wysiłkiem. Mm. O nie! Patrzcie na moje ziemniaki. Kurczę, normalnie korzenie wypuściły. Mam jednego dobrego ziemniaka i żeby to pire jakoś, nie wiem, rozmnożyć magicznie, to ugotuję jeszcze marchew, ugotuję tę pietruszkę i myślę, że pogniotę to razem w takie pire. Normalnie sobie teraz pluję w brodę. W ogóle zawsze się zastanawiam nad tym powiedzeniem. Pluć sobie w brodę i jakby to niby miało tak w praktyce wyglądać. Że stoję i co? I robię sobie takie... Nie wiem, jakby jak to, jak to niby by miało działać. No chyba, że byłabym facetem i miałabym taką długą brodę, no to wtedy... Tfu, hatfu. No nie wiem, może byłoby łatwiej. Ale jako kobieta to myślę, że... że jest to słabe powiedzenie. Ja w ogóle też się Wam przyznam szczerze, podjęłam wczoraj decyzję, jeszcze nie mówię co, dowiecie się z jakiegoś pewnie następnego vloga, która mnie troszeczkę stresuje. I nawet nie, że mnie troszeczkę stresuje, ale bardzo mnie stresuje. Oczywiście z jednej strony jest to coś, co ja mega chciałam zrobić, dlatego bardzo się cieszę, że, że się zdecydowaliśmy z Michem, ale z drugiej strony, no wiadomo, niesie to za sobą jakiś stres. I jak w tym momencie jestem trochę zestresowana i głodna, to już gadam od rzeczy. W takich momentach staram się skupiać na takim głębokim oddychaniu i nie tylko wdychaniu, ale też wypuszczaniu powietrza. I to jest coś, co mi zaleciła moja fizjoterapeutka, bo powiedziała, że nie dość, że mam problemy z biodrem, to jeszcze mi wymacała, że mam taki dosyć spięty brzuch. Podobno jednym z powodów jest to, że jak się człowiek stresuje, to bierze dużo takich płytkich wdechów i zapomina, aby brać taki głęboki wdech i robić potem głęboki wydech. No więc kazała mi się tak w ciągu dnia łapać i skupiać na porządnym oddychaniu i wydychaniu. I rzeczywiście jest to kurczę pomocne. Ja nawet, no nie wiem, w sumie nie zauważam czasami, że robię ciągle takie, no wiecie. Siko.
Jak to może być które to mają gówno na takiego, co?
Myślę, że to całkiem fajnie wyszło. Dużo tego pire się udało zrobić, więc myślę, że, że się z tym spokojnie najem. Oczywiście całość zalewam cytryną. Mm. Mega dobre to pire. Wyszło bardzo słodkie. Pietruszka i marchewka dały naprawdę dużo słodyczy. Mm. No świetnie gra z łososiem. I do jedzenia oczywiście oglądam kolejny odcinek Love is Blind. Ja w ogóle jestem taką osobą, że zawsze jarają mnie opowieści o tym, jak się ktoś poznał, jakie było czyjeś pierwsze wrażenie, co sprawiło, że dwie osoby nagle poczuły chemię i jakieś takie zakochanie. A tutaj właśnie mamy cały ten proces zapoznawania się pokazany. Dlatego to jest takie super, bo na przykład tematy typu śluby czy, czy coś takiego to już mnie nic nie, nie interesuje, ale właśnie te zapoznania są zawsze takie fascynujące. Chociaż tak szczerze Wam powiem, dotychczas najfajniejszą edycją dla mnie była ta edycja szwedzka, bo Szwedzi są, mam wrażenie, trochę nam bliżsi i są mega, mega ciekawi. Też tacy bardzo szczerzy, emocjonalni, no takie słodziaki. Ale też bardzo ciekawa była wersja japońska, bo Japonia to jest jakaś taka totalnie inna kultura. I jak ich oglądałam, to miałam takie często takie coś, że jakby co tam się w ogóle dzieje, no nie? Jak oni zupełnie inaczej pojmują świat, więc no, te dwie serie Wam polecam najbardziej. No ale wiadomo, amerykańska ma największy budżet i, i amerykańskich sezonów jest no, najwięcej po prostu. Kurczę, jakie to jest dobre. Jeszcze jedna typiara była super.
Dobra.
Taka mega asertywna.
You're sure that'll make you happiest?
Poszła w czwartek. Taki Przemek, którego odbierałem czasem od ojca, bo tam mieszkał na
No dobrze. Zaraz mam terapię. Teraz tylko troszeczkę zbieram myśli i zaraz, zaraz będę dzwonić. Ogólnie mam ostatnio bardzo, bardzo fajny czas na terapii. I taki mocno powiedziałabym edukacyjny. Eee, ale tak, w sumie mam dwie minuty do terapii, więc opowiem Wam bardziej po sesji.
Ej, moja terapeutka właśnie napisała, że jadąc do gabinetu miała wypadek i musimy dzisiejszą sesję przełożyć na inny termin. W takim razie mam teraz czas, żeby Wam opowiedzieć, co tam ostatnio przerabiamy. Więc o jakoś tak parę, parę tygodni temu wyszedł właśnie taki temat odnośnie akceptacji rzeczywistości. Że okazuje się właśnie tak, znaczy tak zauważyłam u siebie, że, że ja nie jestem, nie jestem jakimś mistrzem akceptacji rzeczywistości. Bardzo często robię sobie takie różne swoje oczekiwania, fantazje i takie scenariusze, jak coś powinno wyglądać. I potem rzeczywistość jest jaka jest, zazwyczaj jest inna niż te moje opowieści, co powoduje we mnie straszną frustrację, wątpliwości i nasila właśnie moje lęki. Dlatego ostatnio na terapii dużo uczę się o akceptacji rzeczywistości, bez takiego osądzania jej, bo to osądzanie tego, co się dzieje, jest dla mnie po prostu szkodliwe. I to są takie proste, codzienne rzeczy. Na przykład widzę, że w czymś jestem sfrustrowana i właśnie moja terapeutka mi tłumaczy, że frustracja jest normalną częścią życia i frustracja jest takim jakby sygnałem, że jest potrzeba jakiejś zmiany, że coś można by dopracować, robić trochę inaczej, żebym była z tego bardziej zadowolona. Natomiast ja, kiedy właśnie widzę, że jestem gdzieś w czymś sfrustrowana, to zaczynam się martwić tym, że oh my god, jestem sfrustrowana. Ja chyba powinnam na przykład zmienić pracę, albo to chyba się dla mnie w ogóle nie sprawdza. To chyba jest koniec mojej, wiecie, kariery na siłowni, to jest chyba koniec czegoś tam. I przez to właśnie takie osądzanie takich zwykłych rzeczy rozkręcam to do, do dużych zmartwień, problemów i lęków. Tak samo na przykład stres. To, że się stresujemy, jest normalną częścią życia, natomiast ja często widząc, że się stresuję, zaczynam osądzać to i stwierdzać, że oho, ja chyba nie powinnam się tak stresować. Jestem na własnej działalności, więc skoro się stresuję, to chyba jestem źle zorganizowana. A właśnie znowu tutaj pani Marta mi tłumaczy, że Pani Agato, stres jest normalną częścią życia, nieważne jaką pa- pracę pani wykonuje, będzie się pani po prostu stresować. Więc zamiast ten stres oceniać, czasami można po prostu zaakceptować, że on jest. Jaram się tym, bo rzeczywiście na co dzień wyłapuję dużo takich małych moich um, odklejek, ale kiedy je zatrzymuję w taki świadomy sposób i sama sobie tłumaczę, że stara, nakręcasz się. Ta frustracja to jest bardzo normalna rzecz. Zamiast się nakręcać, przemyśl sobie, co byś chciała zmienić. To od razu widzę, że jestem dużo spokojniejsza i jakoś tak, no, ten poziom lęku znowu spadł mi ostatnio o jakiś tam kolejny poziom.
Ale to wyszło dobre. Miałam właśnie ochotę na takie tajskie curry, czyli mm, pływające w ogromnej ilości kokosowego sosu. Trochę jak w takiej zupie. Jeszcze sobie to elegancko dosłodziłam. Uff, jestem teraz taka szczęśliwa. Mm, mm, mm.
I don't know, should I just cancel?
What? No, come on, don't. You're putting way too much pressure.
Ostatnio w Biedrze zaczęliśmy kupować takie lody wegańskie, bananowe. Bardzo fajne. I czajcie, że taki lodzik ma tylko osiemdziesiąt kalorii, więc do obiadu, mm, do kawy. Mm, pycha. No i co? Mamy dzień prawdy, idę biegać. Pierwszy raz od y, czasu przerwy. I się tak cieszę. Oh my god, jak ja się cieszę. Mua. Cześć, misio. Guys, jest super. Zrobiłam póki co trzy kilometry. Nic nie boli. No i stopniał śnieg, stopniał lód i można już znowu bezpiecznie biegać po lesie. Więc no, wow. A, idzie wiosna, więc część z Was pewnie będzie myślała o wkręceniu się w bieganie. Dlatego najlepsza rada, jaką mogę Wam dać, to biegać wolno. Przebiegnięcie kilometra w siedem, osiem, dziesięć, piętnaście minut nie ma znaczenia, jakby styl zrobione, poćwiczone. Jak my nie jesteśmy profesjonalnymi sportowcami, to wszystkie rzeczy typu tempo, wyniki, jakieś wyścigi możemy po prostu mieć w dupie i dostosować sobie to wszystko do siebie. I nie ma właśnie nic złego w przejściu w marszobieg, w tym wszystkim. No jakby, wiecie, to jest, to jest moje bieganie. Mogę biegać jak chcę, to jest wasze bieganie. Możecie biegać jak chcecie, no. Ech, i to jest w tym wszystkim piękne.
Eee, a ja się właśnie chyba troszeczkę zgubiłam, bo jeszcze nigdy tutaj nie byłam. Czekaj, jaki czas? trzydzieści pięć minut. No dobra. A patrzcie, znalazłam. Eee, wskazu... Co to jest? Co to jest? Wskazówka? Drogowskaz, o. Eee, gdzie ja jestem? Dobrze, czyli my idziemy tam. Tada, tada. <laughs> Tak my się dzisiaj w ogóle podobnie ubraliśmy.
Hmm?
I teraz nie wiem, czy to ja zwalam styl od ciebie, czy to ty ode mnie. No mam bluzy z kapturami jak znowu. Ojeju. Czasem dostaję takie komentarze, że jesteśmy z Michem jak rodzeństwo. Ja się oczywiście zawsze wtedy wkurzam, oburzam. No ale w takich momentach to...
Ja mógłbym się burzyć. Wiesz, jak ja mam wzrostu?
<laughs> No tak.
Kurdupem?
<laughs> Widzicie, jak ja nie mam zakoli? <laughs> No więc mm, w takich momentach jak teraz to myślę, że no nie wiem, może jednak to jest racja. Ech, troszkę już się stajemy jedną osobą, nie? Po tych latach. No i właśnie czekamy z piesami na weta, bo dzisiaj udało się umówić dwa psy na raz na U S G. Jestem ciekawa, czy zauważycie jakąś różnicę, ale testuję dzisiaj bordowy tusz. Burgundowy. Bo dalej mam fazę na nieczarne tusze. Brązowe to wiadomo miłość, ale jeszcze taki mm, burgundowy z Maybelline'a mnie zaciekawił. Hmm, moim zdaniem wygląda totalnie jak brązowy i myślę, że spodziewałam się takiego mocniejszego koloru. No ale jak na ogólnie taki bardziej codzienny, łagodny tusz, to wygląda super i rzęsy są bardzo fajnie wyciągnięte. Dobra, Miczu, szybka ekspertyza. Czy te rzęsy są bordowe?
Co? A rzęsy na oczach tutaj.
Mhm.
Nie, nie widzę. Wyglądają jak czarne.
No widzicie. Czyli nie jest to aż taki efekt jednak, jakiego oczekiwałam.
To była zła odpowiedź.
Nie, to była prawdziwa moim, moim zdaniem odpowiedź. A szczoteczka wygląda tak. Więc no, spodziewałam się mocnego koloru. Tymczasem... Hmm.
No hej, witam.
<laughs> No hej. Dzień dobry.
Czy mogę wam pomóc?
A żeś sobie bajgla pięknego machnął.
Mhm.
Jak tam wrażenia dzisiaj po budowie?
Super. Bo już jest słonecznie w końcu. Od, od sześciu lat nie było słońca.
Hmm.
Więc <laughs> cieszę, że w końcu jest słońce. Akcja była super. Wstawiali okna dachowe, te dolne. Z piętnaście osób, dźwig, wszystko.
Crazy.
Niesamowita robota. Dom od środka wygląda lepiej z oknami już. Okna też wyszły śliczne, także naprawdę jaram się strasznie.
Hmm. Nasze okna były opóźnione, wiecie, o prawie trzy miesiące, więc to jest ogromna radość, że udało im się je wstawić. A potem jak już przyszły, to cały czas była beznadziejna pogoda. Za mokro, za wietrznie, dźwig nie mógł wjechać. I w końcu trafił się taki idealny dzień. Mało wiatru, słońce, sucho, no. Jej! Takich ciekawostek to przyszły do mnie dzisiaj moje ulubione perfumy, które w końcu kupiłam w większym opakowaniu, bo dotychczas używałam tylko taką, takie piętnaście mililitrów zawsze do torebki. I to są perfumy cytrynowe Maison Margiela Under the Lemon Trees. Ale, tak jak ja zawsze powtarzam, to nie jest taka cytryna typu, że o, ktoś sprzątał kibel, ohoho, domestos. Tylko o, to jest taka cytryna, jakby się szło w cytrynowym sadzie i wąchało jednocześnie dojrzałe cytryny wiszące na drzewach, ale też wąchało się korę, tam ściółkę, liście, no i, i wiecie, i to wszystko oczywiście w pełnym słońcu. W skrócie to jest taki cytrynowy sad. Wow, ale to ładnie pachnie. Mamy dzisiaj, czajcie, dwanaście stopni i w powietrzu jak dla mnie już pachnie marcem. Dosłownie zapach wiosny.
Dzisiaj zdałam sobie sprawę, że się na dobre zadomowiłam już na tej nowej siłowni, bo mam tu już nawet swój ulubiony kibel. Moim zdaniem najlepsza jest środkowa kabina. Ma najbardziej szczelne drzwi, deska się nie buja i w ogóle wszystko, wszystko mi się tam zgadza. Nawet jest haczyk na bluzę czy tam na rzeczy. A właśnie w mojej poprzedniej siłowni też miałam taką fantastyczną toaletę i nie wiem, dla mnie to, <laughs> dla, może to jest głupota, ale dla mnie to jest mega ważne. Jeśli ja mam się gdzieś czuć jak w domu, to wiecie, to musi być comfy.